Cześć. Najpierw wybieramy końcówkę. To jest końcówka do czyszczenia mebli, a to jest końcówka do czyszczenia dywanów. Kiedy mamy wybraną już właściwą końcówkę, po prostu ją wsuwamy w rurę i zakręcamy. Teraz musimy przygotować czynnik. Najlepiej zrobić to używając wiaderka z odkurzacza. Będziemy pewni, że woda nam się w odkurzaczu nie przeleje. Ściągamy przednią obudowę. Wyciągamy wiaderko. Idziemy po wodę i odmierzamy ilość czynnika zgodnie z instrukcją podaną na opakowaniu. Kiedy chemię mamy już gotową, wlewamy ją do tylnej części odkurzacza, uważając, żeby nie przekroczyć dopuszczalnego maksimum. Wkładamy wiaderko z powrotem do przodu, zakładamy plastikową obudowę. Odkurzacz oczywiście należy podłączyć do prądu. I teraz przechodzimy do sterowania. Na odkurzaczu są dwa przyciski. Jeden to jest odkurzanie, odkurzanie, a drugi przycisk jest od natrysku. Teraz musimy rozprowadzić chemię na powierzchni, którą będziemy prać. I odczekujemy piętnaście, dziesięć do piętnastu minut. Za pomocą funkcji ssania odsysamy resztę wody z chemią z pojemnika.
Wylewamy ją i przynosimy świeżą. Świeżą wodę wlewamy do pojemnika z tyłu odkurzacza. I teraz, używając obu funkcji odkurzacza, płuczemy praną powierzchnię do momentu, aż woda w wiaderku będzie jasna. Jeżeli Wam zabraknie wody, trzeba po prostu sobie jej dolać. Na koniec, używając tylko samego ssania, odsysamy z pranej powierzchni tyle wody, ile się da, żeby mebel jak najszybciej wyschnął. Czyścimy odkurzacz i odkładamy go w schowku, albo jak wypożyczyliście sprzęt, oddajemy do wypożyczalni. Cześć!